Hayabusa. Czy to prawda? Ja pierdykam, jaka rakieta. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest Hayabusa, to to jest model Suzuki. Jaka soczewa. Koło. <laughs> Wow. Ale potęga. I znak Suzuki. A teraz zobaczymy na budziczki. No, co tu jest? 280, jeszcze dwie kreski do przodu. 13 tysięcy obrotów. Wow. Hayabusa. Wlew paliwa Suzuki. Suzuki. Dupka aerodynamiczna. A, dla niewtajemniczonych jest to model GSX 1300R. A jaki kapeć? 20 cm. Tłumiki. <laughs> Hayabusa.